Dziś przeprowadzam terapię na odległość. Osoba, która w tym momencie jest ze mną połączona, my widzimy się tutaj przez kamerę. No, to jest najlepsza opcja pracy na odległość. Właśnie tu mamy z jednej strony fantom, a z drugiej strony osoba obserwuje, co się w danym momencie dzieje. No i oczywiście dla terapeuty jest to bardzo ważne, żeby obserwować tą osobę, co ona w tym momencie robi, bo jeśli dana osoba siedzi sobie przed telewizorem, albo je sobie coś tam, albo pije herbatkę na spokojnie, albo rozmawia z kimś, to, to, to będzie kosztowało nas jako terapeuty no, trochę, trochę więcej energii. A w tym momencie, jeśli mamy bezpośredni kontakt, widzimy daną osobę, to ona jakby uczestniczyła w tej terapii na odległość. Wcześniej przeprowadziłem sobie już regulację radiestezyjne, radiestezyjną, wykorzystałem wahadło ISIS, aby zrobić test energetyczny i dowiedzieć się, z czym mamy do czynienia. Sprawdziłem siedem głównych punktów energii i piętnaście punktów organiu plus D N A i tutaj już wszystko jest radiestezyjnie poprawione. Teraz przechodzę już do dostrojenia głównych punktów energii, które im lepiej zaczną pracować, tym więcej energii będzie przesyłane na dane organy. Do całej pracy wykorzystam płytę z serii Uzdrawianie kamertonami Detox, ale jest to płyta, pierwsze siedem utworów to są dokładnie tonacje siedmiu głównych czakramów, także możemy spokojnie sobie tą płytę wykorzystać właśnie do pracy, tak aby kamerton i muzyka była w tej samej tonacji. Przed rozpoczęciem całej terapii zawsze wykorzystam zestaw kamertonów Energia jeden i tu prowadzimy oczyszczenie aury, podenergetyzowanie, przygotowanie do terapii, ale ponieważ stan radiestezyjny aury był w kolorze czerwonym, wykorzystam jeszcze dodatkowo ten sam zestaw, ale z aluminium. On jest taki bardziej głośny, bardziej donośny i bardziej skuteczny właśnie w tych momentach, gdy kolor radiestezyjny aury jest kolorem takim negatywnym, czerwonym. Na początku aktywujemy kamerton dźwięk C, stawiamy go w kierunku czakramu i dajemy do słuchania do mózgu, tak aby wykorzystać to połączenie czakram i mózg. Utwór numer dwa to dźwięk w tonacji D i on zasili czakram sakralny. I teraz oczywiście każdy czakram zasila y, odpowiednio dane organy. Czakram y, podstawy zasili nadnercze i to grube, krew, kości, tkankę tłuszczową, y, mięśnie. Drugi czakram zasila y, nerki i pęcherz moczowy. Utwór numer trzy to czakram splotu słonecznego i on zasili, jeśli prawidłowo pracuje, zasili śledzionę, trzustkę, żołądek i to cienkie, wątrobę i pęcherz żółciowy.
Utwór numer cztery to czakram serca. On zasili yy, płuca i serce jako organ. Utwór numer pięć to czakram gardła i tu oczywiście tarczycę zasili, nie? Utwór numer sześć to czakram trzeciego oka, tutaj słuch, wzrok, ale i też mózg. I utwór numer siedem to czakram właśnie koronny, połączenie właśnie z kosmosem. Też wpływa na poprawną pracę układu nerwowego, mózgu. I utwór numer osiem, tutaj kompresujemy całą energię dookoła aury. Prowadzimy nad aurą, z lewej, z prawej i środkowej i potem uzimnienie, zamykamy całą energię. Teraz yy, utwór numer osiem to dźwięk w tonacji C. I tu możemy synchronizować dwie półkule mózgowe, tak aby wyrównać słuch z lewej i z prawej strony. Używamy do tego właśnie kamertonów yy, z mosiądzu. Następnie yy, to były dwa te same dźwięki C. Teraz użyję yy, połączenia interwału C i G. Tu chodzi o to, żeby poprawić komunikację między lewą i prawą półkulą mózgową, ale i wyrównać polaryzację po trzech razach. Zamieniam te kamertony C i G, teraz będzie G i C. Chodzi tutaj też o wyrównanie tej polaryzacji plus i minus z lewej i z prawej strony. I następna kombinacja to <clears throat> C i D N A. D N A to też dźwięk C, tylko w wyższej oktawie. Po trzech razach zamieniam te kamertony miejscami. Też y, służy ten zestaw do poprawy wyrównania słuchu, ale też jeśli mamy taką sytuację, że któraś półkula jest półkulą dominującą, to to wszystko się wyrówna.
Jesteśmy teraz w dźwięku C, teraz zmienię na utwór numer jeden, to będzie dźwięk <clears throat> też C. I przeprowadzimy sobie takie oczyszczenie detoks, czyli zestaw kamertonów od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem, to jest dźwięk F. Zaczynamy od C i y, taki oczyszczający detoks y, tutaj energetyczny też zalecany jest y, już po tych wszystkich pokowidowych sprawach, aby y, oczyścić, y, wyprowadzić z ciała wszelkie jakieś drobinki, które gdzieś tam zostały w jakiś sposób wprowadzone w ciało. Zaczynamy sobie od lewej stopy, wychodzimy na śledzionie, prawa noga do gardła, wychodzimy na wątrobie, lewa ręka do gardła, wychodzimy na śledzionie, prawa ręka do gardła, wychodzimy na wątrobie, za głowy do gardła wychodzimy na śledzionie, prawa strona, wychodzimy na wątrobie i takimi ruchami falowymi. I y, po kolei wszystkie dźwięki, następnie dźwięk D, czyli cały czas podnosimy tonację, dźwięk do góry. No i co się tam dzieje w organizmie, po prostu to tak jakby byśmy otworzyli jakąś tamę, jakby przepływy y, tych właśnie struktur komórkowych po prostu były popychane y, do przodu i to wszystko się na nowo strukturyzuje. I cały czas podnosimy tonację. <clears throat> Dźwięk cztery to tonacja F. Utwór numer pięć to dźwięk D, G. Te ruchy, ta cała technika jest oczywiście zaznaczona, pokazana na okładce płyty Uzdrawianie kamertonami <clears throat> Detoks. Te wszystkie ruchy, które ja teraz wykonuję, są tutaj dokładnie zaznaczone, pokazane wszystkie linie. <clears throat> Utwór numer sześć to dźwięk tonacji A. Utwór numer osiem to powtarzający się dźwięk C, ale już w wyższej oktawie. Zaczęliśmy od dwa tysiące czterdzieści osiem, teraz jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców.
Następny dźwięk D, dźwięk E. I za chwilę dochodzimy do tego najwyżej nastrojonego <clears throat> kamertonu, czyli pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem i tu już dalej powyżej sześciu tysięcy herców nie można kamertonu <clears throat> stroić, po prostu chodzi o precyzyjne nastrojenie i tutaj już ten kamerton jest najwyżej nastrojony, gdzie my możemy dać gwarancję, że ten dźwięk zapisany na kamertonie dokładnie zgadza się z tym, co tutaj jest. Utwór numer dwanaście to dźwięk G i tu wykorzystam zestaw kamertonów Energia dwa dla zharmonizowania yy, stanu energii, wyciszenia, uspokojenia. Tutaj gramy tercją i kwintą. Na aurę możemy teraz jeszcze założyć taką warstwę ochronną i to wykonujemy kamer-, wahadłem Mer Isis. On promieniuje kolorem fioletowym i złotym i nastawia tutaj taką aurę, otoczkę ochronną w kolorze, kolor, w kolorze fioletowym i złotym.